Świata nie widać. Dobrze, że mamy odmrażanie szyb w tym samochodzie, co? Tak w ogóle to siemanko. Witam się z Wami w kolejnym dniu. Pięknym, mroźnym, ale przynajmniej mamy słoneczko, nie? Idziemy robić badania dzisiaj. Może się dzisiaj uda. Super, dziękuję ślicznie. Do widzenia. Przeżyłam. Muszę sobie chwilę posiedzieć, bo słabo mi się robi po prostu. Tak mam. Jedziemy do galerii. W poszukiwaniu nie wiemy czego. Lecimy do Starbucksa na kawkę, a potem lecimy w poszukiwaniu pomysłów na prezenty. Jesteśmy w galerii w Lublinie. Come on. Patrz, jaki miodownik jest ładny.
Niedługo będę go robić.
Tak, na święta będzie.
Czy mogę imiona na kubeczki?
Tak, Laura i Marzena. Jakie w ogóle te... Jak na choinkę wieszaliśmy teraz takie, widziałaś? U nas na choince są.
Coś jeszcze będzie?
Wszystko i kartą będzie. Mamy kubeczek. <laughs> Mamy takie same buty oczywiście. Mama ma wszystko takie same jak ja.
Albo ty masz takie same jak ja.
Ej, ja pierwsza wyszukałam buty. Super, dziękuję bardzo. Mam kawusię. Siedzimy sobie w świątecznym klimacie, pijemy kawusię. Bardzo dobra. Ale całkiem inaczej smakuje niż ta karmel latte. Wzięliśmy tą toffee. Szukam różu do twarzy. Bardzo go lubię. Właśnie mi się kończy z Pupy Milano. I to jest też właśnie świetny prezent dla dziewczyny, naprawdę. Świetny prezent dla kobiety będzie, jak go znajdę oczywiście. Niestety nie ma, ale wrzucę Wam miniaturkę tutaj, który to jest. I to będzie taki prezent do 100 zł. Świetny jest, uwielbiam go. Bardzo fajnie mi się sprawdza, już mam właśnie go na wykończeniu. Tutaj Wam wrzucę miniatureczkę. Jesteśmy w Douglasie, teraz pokażemy Wam perełki prezentowe z Douglasa. Co sama chciałabym dostać? Dobra, pierwszą propozycją w Douglasie będzie bronzer z Diora. 265 zł, czyli taki prezencik do 300 zł. Zobaczcie, on ma przepiękny kolor. Pierwsza propozycja. Ja też nie umiem, nie umiem. Nie mam w ogóle bronzera w domu jeszcze, słuchajcie. Żadnego nie mam bronzera w domu. Nie ma. Wiesz, co chciałam? Puder, ten mój. Drugą propozycją będzie podkład od Yves Saint Laurent. Mama go ma. 309 zł. Dla dziewczyny idealny. Prawda? Mama poleca.
Kolejną rzeczą są perfumy Libre. Te. Uwielbiam ten zapach. 280 zł. Ja też coś sobie kupiłam, ale to pokażę Wam dopiero w domu. Ale mnie boli ta ręka po tym pobieraniu krwi, jak ją prostuję. Dobrze, idziemy w poszukiwaniu dalszych pomysłów na prezenty. Dobrym prezentem zawsze będą skarpetki świąteczne. No zobaczcie na te piękne w kary za 17 zł. Świątecznych skarpetek nigdy dość. W ogóle spójrzcie na to też. Nie, no świetne. Gacie, gacie, ale gacie też są zawsze spoko, nie? Patrzcie na te swetry. Mikołaj, czy ty widzisz siebie w takim swetrze? Widzisz, to dzisiaj oglądał. No to w kamizeleczce takie kupię ci, co na święta? A? Nie wyobrażasz sobie? Ale fajne, fajne, bardzo fajne. Bardzo fajne. Nie no, ale piżamy świąteczne dla facetów, skarpetki, piżamy, swetry, to jest coś niesamowitego na święta. To jest idealny prezent. Ja kocham świąteczne piżamy. Więc ja na święta mogę zawsze dostawać świąteczne piżamy. Co? <laughs> Kocham cię, a czego ty się nie ruszasz? Ogólnie to biegnijcie do Kary. Tutaj jest wszystko świąteczne. Jest na maksa dużo świątecznych rzeczy. Koszul, piżam. Zobaczcie, nawet są krawaty w Mikołaje. Kolejny pomysł. Zobaczcie na tą fajną torbę z Najacza, 430 zł. To jest akurat damska, ale męska też zawsze fajny pomysł. Torba na siłkę. Sama bym taką chciała dostać. Kolejna propozycja to jest, zobaczcie, taka bluza Najacza. W ogóle ja bym sobie ją wzięła, gdyby były do niej dresy. Najlepiej to jest cały komplet, ale oczywiście nie ma dresów do niej. Ale sama bluza też spoko, prawda? Ogólnie dresy to jest XS-ka. No i niestety są za duże, więc szare by też wyglądały źle. A mi się marzy taki szary komplet. Wam powiem, ile ona w ogóle kosztuje. Ile stawiasz? Ile stawiasz?
300, 350.
280 zł. Kolejny prezent do 300 zł. Idę do kasy, ale nie powiem Wam, co kupiłam. Dopiero jak będę pakowała prezenty. <laughs> Kolejna propozycja. Zobaczcie na tą piękną torbę z Ochnika. Może są na damskich, wiesz? Jeszcze. Ona jest w ogóle w dziale męskim, ale może być też damska. Piękna. Tylko to już jest droższy trochę koszt, bo tutaj mamy 700 zł na promocji. Piękna. Nie no, w tym to się zakochałam. Spójrzcie na tą czapkę. Przecież to jest boskie.
Kolejna rzecz, którą bym chciała. Już Wam mówię, ile kosztuje. To jest w Ochniku. I torba, i czapka jest Ochnik. 69 zł. Jesteśmy teraz w RTV Euro AGD. Zobaczcie. Słuchaweczki JBL-ki. 289 zł. Nauszne. Świetny prezent. Albo takie JBL-ki, zobaczcie. Za 300 zł. Takie. Douszne. Też bardzo fajne. My mamy teraz JBL-ki i się fajnie sprawdzają. Moje się aktualnie popsuły, więc jestem w trakcie poszukiwania nowych słuchaweczek, ale mieliśmy już 3 pary JBL-ków i naprawdę świetnie, świetnie się sprawdzają. W ogóle są w różnych kolorach, zobaczcie, są jeszcze różowe i niebieskie, więc do wyboru, do koloru. Fajną opcją będzie też głośniczek JBL-ek. Świetny kolor ma w ogóle. Ja mam swojego JBL-a już 6 lat i dalej naprawdę ciśnie. 4 stówki. Czyli taki prezent do 4 stówek, też jeszcze fajny. Oczywiście są jeszcze te mniejsze, zobaczcie, za 3 stówki. Też spoko. Też spoko bardzo. Teraz coś dla mężczyzn. Czy to nie będzie idealny prezent dla mężczyzn? Nowy pad. Do PS-a albo do Xboxa, zawsze na propsie. Różne kolorki, bardzo fajne. Nakupiłyśmy pierdół do stroika. W sumie to mama nakupiła w Leroy. I co, do H&M-u lecimy zobaczyć. No, te są mięciusie. To już jest ostatni pomysł z galerii dla Was. Zobaczcie. A dobra. Komplety sweterkowe. Ja bym się cieszyła na maksa. Jest w beżowym kolorze i są jeszcze w szarym. Piękne. Który ładniejszy kolor, jak myślicie? Szary czy beżowy? Beżowych mam dużo, więc tobie beżowy. Idealny pomysł, słuchajcie, i to będzie koszt, już Wam mówię. Przymierzę sobie to zaraz. Spodnie kosztują 150 zł. Znowu będzie prezent do 300 zł, więc to będą prezenty do 300 zł. 110. No świetne. Idę mierzyć. Ryż też dobry. Totalnie bez smaku ten kompot. Mama ma lemoniadkę, ja nie mogę, bo mam nadwrażliwość zębów.
No, lepsza na pewno niż kompot. Trochę tak zajeżdża z sokiem pomarańczowym. Takim kapi albo jakimś. Wróciliśmy do domu. Cześć Czarnulka, przywitaj się. Powiedz cześć. Cześć widzowie. Cześć. Spałam cały dzień. Oj Boże, jestem już w domku. Już Wam pokazuję, co kupiłam. Bo jeszcze się nie rozpakowałam. Zobaczcie, wróciłam się po tą czapkę, nie mogłam się oprzeć, bo będzie idealnie pasowała do mojego czego? Do mojego futra. Jest w takim samym kolorze. No, piękna. Ona, patrz, to się zapina w ogóle jeszcze, słuchaj. O, jest zapinana. Świetna. Trochę żałuję, że nie wzięłam w Zarze tych rękawiczek. Były w Zarze jeszcze takie brązowe. Po 5 dych. Więc żałuję, wrócę po nie pewnie. Ale już więcej zakupów nie robię. To są ostatnie zakupy vlogmasowe. Obiecuję. Kubeczek mój starbucksowy. Przyda mi się po prostu do pracy, do nagrywek. Za 25 zł są w Starbucksie. Sobie też zrobiłam prezent. Mówiłam, że to jest idealny pomysł na prezent.
Co żeście nakupiły?
A patrz, babciu, taką czapkę sobie kupiłam. Zobacz, jaka świetna.
No jaka fajna. Broń Boże mi żadnego prezentu pod choinkę.
Patrz. Patrz.
No, ale fajne.
Fajna, co jeszcze się tu zapina?
Tu żeby to kurna był mróz.
Ale to mi zimno jest cały czas. No i zrobiłam sobie też prezent. Bardzo chciałam ten bronzer. Ja w ogóle nie mam żadnego bronzera w domu. Bo się nie maluję po prostu. Ale czasami na sesji potrzebuję, więc nie uwierzysz, co zrobiłam. Upuściłam. Upuściłam. No trudno. To się stało, ale jest piękny kolor, bardzo piękny. Rip. Trochę mi przykro, ale trudno. Zdarza się w ogóle, jak to jest, że to się... Wiecie dlaczego? Bo to było wyciągnięte stąd. Świetnie po prostu ktoś to zrobił. Ja to chciałam otworzyć, to było wyciągnięte w ogóle całkiem i wypadło. Co myślisz? Szeleszczące. <laughs> Jak? Podoba Ci się? W Leroy. W Leroy. Jeszcze moje strzały prezentowe z domu, które mam i które świetnie się sprawdzą. Masażery do twarzy, do ciała. To w ogóle kupicie do stówki, świetny prezent. Z kwarcu różowego do twarzy, taki do ciała, albo taki do ciała i do twarzy. Tu mam jeszcze w ogóle taki rozluźniające napięcie mięśniowe z 24-karatowym złotem. Do stówki, prezent idealny. Dalej jeszcze dla kobietek puderek Yves Saint Laurent.
Pokazywałam już Wam w galerii podkład, moja mama uwielbia. Ja nie używam podkładów, ale jest podobno świetny. Ja mam puder. W ogóle to opakowanie jest idealne na prezent. To opakowanie robi sam prezent. Uwierzcie mi, każda kobieta się będzie z tego cieszyła w środku. I jest w ogóle świetny jakościowo. Ja go bardzo lubię. Jest wydajny. Starczy mi pewnie na 2-3 lata przy moim użytkowaniu. Przejdźmy do prezentów dla mężczyzn. Każdego rodzaju koraliki. Boże, kocham. To są mojego Mikołaja rzeczy. Ale na przykład bransoletka. Możecie zrobić tutaj piękny grawer. Koraliki piękne są. I ostatnia rzecz to, słuchajcie, kolekcjonerskie popy. Różnego rodzaju oczywiście. My mamy akurat z Dragon Balla, mamy ich mnóstwo i to jest po prostu zawsze strzał w dziesiątkę. No, także tyle. Kończę dzisiejszy odcinek zakupowy. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, co najbardziej przypadło Wam do gustu i widzimy się w kolejnym vlogmasie. Pa!